Cześć Wam kochani, ja tutaj właśnie stoję z panem, który w tamtym roku Sektor trzy zero wygrał, tak?
Dzień dobry, mam na imię Mariusz, jestem z Fundacji Katarynka.
Jest, jest to Fundacja Katarynka, dokładnie. Proszę powiedzieć kilka słów i dlaczego wracacie tu, czemu tu jest tak fajnie i, e, i co Was tu przyciąga?
Przede wszystkim dlaczego jest tutaj fajnie? Ponieważ jest tutaj całe mnóstwo fantastycznych ludzi, którzy mają głowy pełne pomysłów i dzielą się tymi pomysłami. Jest tu mnóstwo cudownych idei, można czerpać pełnymi garściami. I atmosfera jest tutaj urocza, więc przyjeżdżamy tutaj z wielką przyjemnością. No, tym bardziej, że też chcielibyśmy pokazać to, co my robimy, ponieważ wierzymy w to, że to jest fajna idea, to się nazywa adapter.
Mhm. Na czym polega właśnie, no?
Część z Państwa już ją pewnie, już go pewnie zna, natomiast tym, którzy go nie znają, podpowiadamy, że jest to taki portal V O D z filmami dostosowanymi dla osób z dysfunkcjami wzroku i słuchu, czyli nie trzeba koniecznie e, szukać takich filmów gdzieś w bibliotekach, one w zasadzie są już dostępne e, no, na wyciągnięcie ręki. Możemy wejść do internetu, na portal.
Wy to wszystko skupiacie, tak? I, i...
Dokładnie tak. Wchodzimy na adres adapter kropka p l i tam mamy całą bazę filmów dostosowanych z audiodeskrypcją, z napisami. Możemy pokazać, mamy taki specjalny folder, w którym się troszeczkę już chwalimy, bo tych filmów jest już dużo w tej chwili, około stu do końca roku. Chcielibyśmy, żeby było tych filmów sto pięćdziesiąt. Zobaczymy, jak nam wyjdzie, ale już w tej chwili jest naprawdę czym wybierać.
Proszę Państwa, przypominamy, o godzinie jedenastej rozpoczynamy sesję seminaryjne, a także zapraszamy usiąść na stoiska.
To są polskie filmy, to są, to jest klasyka polskiego kina i sensacyjna, i komedie, i filmy obyczajowe, i dramaty.
Jest kilka wystawę. O jedenastej punktualnie zapraszamy do sali.
Na pewno jest co oglądać, każdy znajdzie coś dla siebie.
Z nami serdecznie seminarium.
Co ważne, jest to portal zupełnie za darmo, więc nie trzeba płacić, nie trzeba się rejestrować, bo to dla osób z dysfunkcją wzroku jest trudny proces, więc pomijamy rejestrację, nie trzeba się logować, po prostu wchodzimy, wybieramy film i oglądamy.
O! To tym bardziej. Tak. I oglądamy, tak? Super, to tak, tak naprawdę dajecie szansę, prawda? Ludziom, którzy...
Tak chcemy na to patrzeć, choć uważamy, że no to jest taka zupełnie normalna sprawa. Chcielibyśmy, aby stało się, stało się to standardem, że w internecie są filmy dostępne z dostosowaniem dla osób niewidzących, dla osób niesłyszących, dla osób z dysfunkcjami sensorycznymi.
Żeby to było taki standard.
Możemy popatrzeć sobie, tutaj mamy o stronę główną adaptera uruchomioną, więc wystarczy wpisać adres adapter kropka p l, pojawiają nam, pojawia nam się katalog filmów, jeżeli chcemy coś wyszukać, to możemy korzystać z wyszukiwarki.
Tematy sesji będziemy dwanaście, ta sala
Klikamy tylko oglądaj i w zasadzie ten film już intuicyjne, proste.
Wszystko jest takie intuicyjne i proste. Tak jak teraz powinno być, Prawda?
Myślimy o tym, że nie tylko osoby z dysfunkcją wzroku, które mają problem z obsługą e, stron internetowych, ale również wszyscy inni użytkownicy, którzy chcieliby taki film obejrzeć, no z pewnością e, łatwiej będzie im się korzystać z czegoś, co jest ergonomiczne, proste, łatwe w obsłudze, niż czegoś, co trzeba e, wyszukiwać, rejestrować, e, sprawdzać, e, podawać numer legitymacji, e, ewentualnie jakiś kod z telefonu.
Wyszukiwać, zagłębiać się, tak.
Chcieliśmy to wszystko pominąć.
Okej.
Mamy nadzieję, że adapter to jest to miejsce, w którym będą spotykać się wszyscy ludzie z dysfunkcjami sensorycznymi. Już w tej chwili mamy około czterdzieści tysięcy odbiorców, nie tylko z Polski, bo ponieważ mamy, mamy i odbiorców z Europy, i odbiorców ze Stanów Zjednoczonych, i z Aleksandrii, gdzieś Bliski Wschód.
O, to całkiem sporo. Super.
Dostajemy takie informacje, że tam również są Polacy, którzy wyemigrowali najczęściej i, i oni też korzystają z adaptera i im także polecamy to miejsce.
Super, bardzo fajnie. No, taka aplikacja, która jest prosta i intuicyjna, a przede wszystkim rozwiązuje konkretny problem, to rzeczywiście, że tak powiem, taki diamencik, bo jest dużo pomysłów, tak? Ludzie mają pomysły, ale ciężko je zrealizować, prawda, albo są jeszcze niedopracowane, a tutaj chodzi o taką prostotę i myślę, że tutaj jest wszystko zawarte w adapterze, więc
Jeżeli są jakieś pomysły, bardzo prosimy do kontaktu z nami, z chęcią e, posłuchamy wrażeń, e, opinii naszych użytkowników, bo bardzo jesteśmy na, tą, e, na, na ten kontakt z użytkownikiem otwarci. E, jeżeli są jakieś pomysły, które pozwoliłyby usprawnić tą, e, coś, co można zmienić, polepszyć.
coś, co można zmienić, tak? Polepszyć.
E, nigdy nie jest tak, że tworzymy e, model doskonały.
Pewnie.
E, Raczej jest to coś takiego, co traktujemy jako organizm w trakcie rozwoju.
Proszę Państwa, pomału się kierujemy w stronę sal.
Jeżeli można go poprawić, to zdecydowanie idziemy w tym kierunku.
O godzinie jedenastej za dwie minuty rozpoczynamy sesję seminarium.
Zapraszamy do kontaktu albo przez naszego, nasz profil facebookowy.